Cześć kochani, siemanko! Dotarliśmy dzisiaj z Emilem na szczyt Śnieżki i ja ze swojej strony chciałabym powiedzieć, że jestem w życiu mega wdzięczna, że mogę spełniać nie tylko swoje marzenia, ale również marzenia innych, bo to wejście na Śnieżkę było takim marzeniem Emila. I też chcę, żebyście wy pamiętali, że warto mówić o tych marzeniach głośno, bo może ktoś się spełni. I bardzo się cieszymy, że mogliśmy to zrealizować. Trzymajcie się!
Hej, hej! Jesteśmy na szczycie. Na najwyższym szczycie Karkonoszy, Śnieżka. tysiąc sześćset dwa metry nad poziomem morza. Weszliśmy tutaj z naszym kolegą Emilem Derlichem, osobą niepełnosprawną, osobą na wózku inwalidzkim. Towarzyszą nam naprawdę niesamowite emocje. Jest radość, wzruszenie. Dla takich chwil naprawdę warto żyć.
Z tego, co czuję, to emocje są naprawdę niesamowite. Emil, widzę, w pełni zadowolony. Po co robiliśmy to wejście? Nie tylko po to, żeby pokazać, że to